F P A! Minęła już dekada, niezliczona krzywda przez nas zadana dla kata. F P A! Minęła już dekada celebrycji oraz politykom od nas siada bania.
Czy to U N T, czy to sześcienne klocki, albo nocne terenowe jakieś chocki klocki. Mocni jesteśmy w czynie i w gębie, chociaż pizdy Antygony mówią o nas zła zagłębie.
F P A! Minęła już dekada, niezliczona krzywda przez nas zadana dla kata. F P A! Minęła już dekada celebrycji oraz politykom od nas siada bania.
Stają działa pikselowe oraz te, które słusznie nakurwiały Westerplatte. Ta te, w twojego wyjebane, a ku twoim nerwom na swą zakładniczkę weźmiem twoją matkę.
F P A! Minęła już dekada, niezliczona krzywda przez nas zadana dla kata. F P A! Minęła już dekada celebrycji oraz politykom od nas siada bania.
Otwórz oczy, jesteś już w więzieniu, chociaż to nie sąd państwowy sądzi cię, obywatelu. Cwelu, skończyłeś niemoralnie, bo twe czyny przekroczyły nawet standardy naganne.
F P A! Minęła już dekada, niezliczona krzywda przez nas zadana dla kata. F P A! Minęła już dekada celebrycji oraz politykom od nas siada bania.